Witajcie kryptomaniacy na KryptoBros. Nudno jest na ceny, jak patrzymy, nic się nie dzieje. Bitcoin i Ethereum zachowują się, jakby to były stablecoins od paru dni. Cały czas podobna cena, ale niech to Was nie myli, bo za kulisami dużo się dzieje. A co się takiego dzieje? Zobaczcie sobie na I C O Drops. Disney opatentowuje technologię na e, park rozrywki w metaversie. Będzie to metavers połączony z, real, z realnym światem, tak zwane augmented reality. Hmm. Jak oni chcą to zrobić? Nie mam pojęcia. No przecież idziemy do parku rozrywki, żeby tam e, właśnie dla prędkości, dla właśnie wiatru w uszach i tak dalej. No a w metaversie to będzie nasz awatar robił, więc czy doświadczenie będzie to samo? No ciężko stwierdzić, ale jakiś plan z tym mają. Visa rozpoczyna współpracę z ConsenSys, a ConsenSys, ConsenSys jest to organizacja rozwijająca blockchain Ethereum. Będą próbować współpracować, aby stworzyć centralną y, kryptowalutę dla banków centralnych C B D C. I Rio de Janeiro burmistrz decyduje się na inwestycję aż jednego procenta skarbca miasta w bitcoina. Czyli obawia się, jak każdy na świecie chyba już teraz, inflacji y, walut fiat. E, I takie mniejsze informacje. Jeszcze jedna ciekawa jest to, że F T X startuje z dwoma miliardami na rozwój Web trzy, czyli internetu trzy kropka zero, z współpracą z Amy Wu, wcześniej działającą w funduszu Lightspeed. I jak chcecie jeszcze parę innych informacji, możecie sobie zobaczyć. Bardzo fajny I C O Drops robi takie skróty z aktualności. I w końcu Chingari, token Gari. Chingari jest to aplikacja podobna do TikToka, jest tak zwany indyjski TikTok. Kilkadziesiąt milionów użytkowników. Tutaj mamy różne gwiazdy z Bollywood używających tej aplikacji, wołających swoich e, ludzi, którzy ich tam śledzą, żeby jej też używali. Także mocno, mocno i mocno. Token będzie wchodził na giełdę już jutro, osiemnastego stycznia. Mówiliśmy o tym tokenie, mówiliśmy, że można go dostać na e, Solrazerze. Czego nie wiedzieliśmy, to to, że mogliście w tym momencie zainwestować ile tylko chcieliście, bo Solrazr nie dał limitów, czyli mogliście inwestować sto dolarów, a mogliście inwestować sto milionów, no sto milionów chyba nie, bo był, był limit pięć milionów, ale powiedzmy sto tysięcy dolarów i byście dostali te tokeny w tej ilości. No, po ile będą, to się jutro okaże. Na Solrazerze były za czterdzieści centów, a jutro koło południa dowiemy się, jaka będzie cena na giełdzie. Pozdrawiamy.